Dzień dobry. Dzień dobry. Chciałbym kupić kartofle.
Kochany, a niech mi pan powie, a po co panu te kartofle?
A co to pana interesuje?
Kochany, spokojnie. No niech mi pan powie, po co panu kartofle? No po co panu kartofle? Po co panu kartofle? Ja widzę, co pan ma tam w siatce. Cukier. Drożdże. No kochany. No kochany. No nie oszukujmy się, no po co panu kartofle?
Nie, nie rozumiem, o czym pan mówi. Ja chcę kupić kartofle.
Oczywiście, że pan chce kupić kartofle. Ale proszę pana, no niech mi pan powie, tak szczerze od serca, no po co czekać? No po co czekać, skoro efekt można mieć dużo szybciej?
Nie rozumiem, o czym pan mówi?
No kochany, obaj wiemy, po co panu te kartofle. Jak pan woli pyry. Nie wiem, może pan jest z Poznania. Nie szkodzi. Tam kartofle czy pyry wykorzystuje się do tego samego. No wszyscy do tego samego wykorzystują kartofle. Ja dam panu taki przykład. Kochany, robi pan czasami spaghetti.
No, zdarza się, nie powiem.
No właśnie, kochany. Niech mi pan powie, czy pan gotuje pomidory, czy kupuje pan koncentrat?
No nie no, koncentrat.
No właśnie. No właśnie. Po co się męczyć, skoro efekt można mieć dużo szybciej?
No ale nie rozumiem, jak to się ma do kartofli.
Kochany, to ja panu to jeszcze prościej wytłumaczę. Proszę pana, no jada pan chleb. No nie powie pan, no jada pan chleb, na pewno jada pan chleb.
No jadam, no i co z tego?
Kochany, to jak pan chce się najeść chleba, to czy pan kupuje mąkę czy chleb?
No, no nie no, chleb.
No właśnie, to po co panu te kartofle?
No ale panie, no co mi pan tu za przykłady podajesz? Jak ja chcę zjeść naleśniki, to kupuję wodę, mąkę i jajka, a nie naleśniki.
A będziesz pan jadł naleśniki?
No nie no.
To po co pan kartofle? Proszę pana, to ja panu jeszcze prościej to powiem. A jakby tak na przykład wojna wybuchła? A jakby tak wojna wybuchła?
No co pan, to przecież to się nie zanosi.
A to nie wiadomo. A to nie wiadomo. To nigdy nie wiadomo. Proszę pana, jakby tak wojna wybuchła? Ogląda pan wiadomości? Słyszał pan o embargo na jabłka?
No, słyszałem.
To po co panu kartofle?
No panie, no co pan, przecież to zwykłe embargo, nie jedno już było, nie jedno jeszcze będzie.
A proszę pana, ale jakby jednak ta wojna wybuchła, to pan łatwiej zapłaci kartoflami czy spirytusem?
No, chyba spirytusem.
To po co panu kartofle? No po co panu kartofle? Kochany, ja widzę, że pan ciągle nie rozumie. Ja tu panu jeszcze prościej wytłumaczę. Ja tu panu powiem wręcz jak dla dziecka. To może inaczej. Ja już panu nie będę dużo gadał. Ja panu po prostu pokażę.
Co, co to pan tam ma za pazuchą?
Proszę pana. No niech mi pan powie, po co panu kartofle, skoro pan może mieć od razu efekt.
Co pan tam sprzedaje?
Tu jest, proszę pana, płynne złoto Słowian. Płynne złoto Słowian. Pan myśli, że jest coś lepszego na świecie? Niech mi pan powie, jak pan myśli, po co w trzydziestym dziewiątym Niemcy i Ruscy tutaj przyszli?
Po to?
No właśnie. Po co panu kartofle?